Cześć, cześć, tutaj szajebisty, zapraszam Was do kolejnego mojego przepisu, <laughs> a w zasadzie do trzech kolejnych szybkich przepisów. Tak jak zapowiadałem wcześniej w jednym z moich poprzednich filmików, przedstawię Wam kilka takich propozycji, dokładnie trzy, jak coś szybko można zrobić, gdy złapie nas na przykład mały głód, tak, dopiero zaczynamy z dietą keto, nie za bardzo wiemy, co można zrobić, jak można szybko coś zrobić, a tutaj będziemy mieli takie trzy szybkie propozycje, które właśnie, <laughs> jak wspomniałem, robi się po prostu szybko, bez większego wysiłku, aż jeden lub dwa składniki, czyli dla takich super kucharzy jak ja, na pewno dacie radę. Także jedziemy. Pierwsza propozycja to pieczone awokado z jajkiem i oczywiście będziemy potrzebowali awokado. Najlepiej jak największe jak znajdziecie, będzie je po prostu łatwiej wypełniać. Więc przecinamy na pół, wyjmujemy pestkę, poszerzamy nieco otwór, który powstał po pestce i standardowo musimy dodać jakieś fajne przyprawy. Zaczynamy od soli, troszkę też pieprzymy i u mnie w domu niezastąpiona wędzona papryka. Warto wydrążyć nieco więcej miejsca po pestce, dlatego że po prostu będziemy mieli więcej miejsca na jajko. I idea jest taka, że możecie wbijać od razu. Chodzi po prostu o to, żeby nam żółtko weszło, a jeżeli mamy dodatkowe miejsce, to oczywiście to dodatkowe miejsce wypełniamy białkiem. Co białko nam zostanie, tak, to oczywiście możecie wykorzystać później i, i zrobić to po prostu w innym przepisie. I po prostu wrzucamy do piekarnika. <laughs> Jak widzicie, prawie poleciało ze wspomagaczami, ze, ze spinaczami, <laughs> także musiałem spinacze ratować. Sądzę, że raczej dobrze by pobytu w piekarniku nie przetrwały. Także piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni, dosłownie piętnaście dwadzieścia minut i zaraz mamy gotowe danie. Chodzi o to tylko, żeby jajko się ścięło i najfajniej jak ucelujemy w taki moment, że tam w środku jeszcze żółtko będzie płynne, wtedy najlepiej się przyswaja. Jak widzieliście, przez ten czas pokroiłem sobie szczypiorek, starłem także żółty ser i póki jest ciepłe, warto właśnie sobie sera posypać, on się fajnie przytopi, będzie to dużo lepsze w smaku i posypujemy to jeszcze szczypiorkiem. Ale oczywiście nie musicie tego <laughs> robić, można zjeść jak najbardziej samo awokado z jajkiem, tylko fajnie dodać jakieś przyprawy, bo <laughs> bez soli i bez pieprzu to nie wiem, czy, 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 czy będzie takie dobre. Ale okej, to był pierwszy przepis, jedziemy dalej, teraz już będzie nieco trudniej. Frytki z brukwi. Nie wiem jak, jak wy, ale ja bardzo tęskniłem za frytkami, już, <laughs> już dawno nie jadłem. Tutaj główną bohaterką będzie brukiew, czyli to jest takie niepozorne warzywo, ale jak widzicie ma swoje zastosowanie w kuchni. Też zdarzało mi się używać, na przykład jak robiłem rosół lub, lub inne jakieś zupy, brukiew wtedy wkraczała do akcji.
I gdy, prawda, przypadkiem natknąłem się, że z brukwi można zrobić frytki, stwierdziłem, wow, czemu nie? Więc kilka razy już takie frytki popełniłem i zaraz Wam to zaprezentuję, jak to wygląda. Więc e, brukiew oczywiście musimy ogolić, <laughs> takiego pana przyszykować, ostrzyżonego. E, brukiew jest nieco twardym e, warzywem, także uważajcie na palce. Po strzyżeniu tak się brukiew prezentuje. Moja była akurat mniejsza, ważyła około czterystu gramów i mniej więcej w taką celujcie, wyjdzie Wam i tak cała tacka czy, czy naczynie żaroodporne frytek. <laughs> Więc jak widzicie, brukiew potrafi sprawiać opory, ale uwierzcie mi, wcale nie jest to takie trudne. Wystarczy ostry nóż, nieco chęci i po prostu kroimy ją na odpowiednie kawałki. Zaraz Wam pokażę. Najpierw, najpierw najlepiej właśnie na jakieś plasterki, a później plastry już docinamy i kształtujemy właśnie te, takie frytki, takie rozmiary frytek, na jakim najbardziej nam zależy. Ja radzę celować w raczej takie cieńsze wersje, będą nam się po prostu łatwiej i szybciej robić, a potem też przyjemniej się takie frytki je. Także dosłownie po chwili, tak, trzy cztery minutki i, i mamy takie gotowe fryty. Jeżeli, drogie panie, <laughs> macie problemy z krojeniem, to zagońcie swojego He-Mana z, z kanapy, <laughs> niech wam pokroi. Warto przyszykować sobie jakieś naczynie żaroodporne albo tackę, wyłożyć papierem, bo będziemy używać oliwy i potem <laughs> po, po użyciu takiego naczynia będzie po prostu potem mniej sprzątania, bo w papier nam wszystko wsiąknie. Więc na oko, wszystko robimy na oko, kilka kropel oliwy, tymianku, tutaj tymianek jest najważniejszy, bo nam fajnie nada smak, <laughs> niezastąpiona u mnie oczywiście wędzona papryka i sól. Jeżeli <laughs> nie lubicie wędzonej papryki, to oczywiście nie musicie jej dodawać. Jeżeli macie znowu inne przyprawy, które lubicie, jak najbardziej dodajcie. Więc taka mieszanka <laughs> wybuchowa, lekko możemy ją zamieszać i partiami, partiami po prostu łapką, nie boimy się ubrudzić, łapką sobie wszystko dokładnie mieszamy, patrzymy, żeby każda frytka była właśnie nasączona, żeby była wysmarowana i partiami tak samo wykładamy w naczyniu żaroodpornym. Staramy się to robić w miarę równo. <laughs> Jeżeli wolicie inną strategię, tak jak na przykład moja luba, ona uważa, nie, nie, najpierw robimy frytki, potem dopiero używamy oliwy i przypraw. Także jak widzicie, drugi sposób też musiałem Wam pokazać. <laughs> Każdy sobie wybiera taki sposób, jaki mu wygodniej, jak mu bardziej leży. Ale i tak potem trzeba wszystko ręką wymieszać, Wtedy, wtedy to po prostu ładnie się rozprowadza. I znowu wracając do naszego naczynia żaroodpornego, rozprowadzamy nasze frytki w miarę równo, wtedy będą ładnie dochodzić i będą równo po prostu się piec. Odpalamy piekarnik, piekarnik również na standardowe sto osiemdziesiąt stopni i znowu piętnaście dwadzieścia minut, zależy od piekarnika. Tylko tutaj mała uwaga, przy frytkach, ponieważ jest to warzywo, warto co chwilę zaglądać, tak, co pięć minut tak mniej więcej i, i delikatnie zrobić przetasowanie, poszturchać te frytki, e, posprawdzać jak się, jak się robią. I takim głównym wyznacznikiem już, że, że będą gotowe, to po prostu brzeżki robią się już nawet, nawet ciemne, brązowe. Także to jest już znak, że, że fryty nam doszły. Także tak się prezentują. <laughs> Stwierdziłem, że zrobię jakąś <laughs> fajną sesję, jak w restauracji, nawet gdzieś dorwałem kubek z gazetą. Także ostatnią propozycją będą czipsy z jarmużu. Była to naprawdę fajna propozycja, był to u mnie dodatek do obiadu. Wiele razy spotkałem się z tym przepisem, wiele razy ktoś mi polecał czipsy z jarmużu i stwierdziłem, ok, ja też to zrobię. Oczywiście będziemy potrzebowali jarmużu i oczywiście będziemy potrzebowali naczynia żaroodpornego. Dopiero <laughs> robiłem frytki z brukwi, także idzie recykling, <laughs> także używam tego samego naczynia i tego samego papieru. A co, no przecież nie będę do każdego pieczenia kolejnego papieru. Trzeba oszczędzać. Także celujemy z taką wielkością chipsów, żeby były tak na, na jednego kęsa, więc rozdrabniamy i wszelkie łodyżki wyłapujemy i odkładamy na bok, tak? Nie będą zbyt z nich fajne chipsy, więc możecie je wykorzystać na przykład do jakiejś sałatki lub, lub nie wiem, do, e, lub gdy robicie na przykład jajecznicę, po prostu odłóżcie je na bok, uwierzcie mi na słowo, że z łodyżek zbyt dobre chipsy nie wychodzą, <laughs> już próbowałem. Także jak wypełnimy sobie całe naczynie żaroodporne taką fajną zieleniną, to po prostu skraplamy to oliwą z oliwek, nie za dużo, każda, <laughs> każda kropla się liczy, w miarę równo to rozprowadzamy, a potem wystarczy to tylko i wyłącznie posolić.
To jest cały przepis. Przez ten czas oczywiście wrzucamy piekarnik, żeby już był rozgrzany, standardowe sto osiemdziesiąt stopni, nie, przepraszam, przy chipsach z jarmużu nieco delikatniej, sto siedemdziesiąt stopni i ponownie piętnaście dwadzieścia minut. Tak jak widzicie, warto też ręką sobie tam delikatnie pogmerać, pomieszać. Ja uważam, że właśnie <laughs> rozprowadzanie ręką, mieszanie ręką jest jak najbardziej efektywne i dzięki temu składniki równo się rozprowadzają i otrzymamy po prostu jak najlepsze rezultaty. Także ok, piekarnik się nagrzał, wrzucamy, siup do piekarnika, piętnaście dwadzieścia minut i mamy gotowe chipsy. Tak to mniej więcej wygląda po wyjęciu z piekarnika, także przerzucam do jakiejś miseczki, żeby to ładnie wyglądało. Takim wyznacznikiem, kiedy one już dochodzą, ich brzeżki muszą się po prostu dosyć mocno zaróżowić, czy nawet zacząć robić brązowe. Także serdecznie polecam chipsy z jarmużu. U mnie naprawdę się sprawdziły, był to świetny dodatek do obiadu. Mam nadzieję, że te trzy szybkie keto przekąski Wam się spodobały. Na pewno będą powstawały kolejne części. <laughs> Także zapraszam do wypróbowania. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego, smacznego. Na razie, cześć!